Witam wszystkich. Czas na następną jakąś eksplorację. Jesteśmy na Międzyrzeckim rejonie umocnionym. Błąkając się po lasach, znaleźliśmy dwa szyby. Dwa szyby, z tego co się dowiedziałem, znajdują się nad dworcem Friedrich. Prawdopodobnie miały to być szyby wentylacyjne, ale nigdy nie zostały skończone z tego co się doczytałem. Więc odnajdziemy je w dniu dzisiejszym jeszcze raz i spróbujemy je zeksplorować. Zobaczymy, co tam na dole słychać, jaką metodą zostały wybudowane, sprawdzimy. Może uda nam się sprawdzić, jakie są głębokie. No to do zobaczenia już przy szybach. Cześć.
Borys to znieś mnie na dół.
No i tym oto sposobem znaleźliśmy sobie lisi szyb. Grupa małych eksploratorów odpoczywa przed trudną akcją. Więc idziemy na, więc idziemy na mały rekonesans.
Położę. O, jest dziura.
Dziura, kurczę.
Ja chcę te kraty przeleść, panie. Będę.
E, tam, tak. Jesus Christus. Taka głęboka dziura. Zobaczymy, co tam jest na dnie.
Trochę betonu.
A jak mi się tyłek nie przeciśnie? Nie, przeciśnie mi się. E, no spoko. Tak to wygląda.
Ja nie wiem.
No i dobra. Sprawdzimy, co jest na dole. I zobaczymy później.
A tam węży nie ma?
Oj tam, w wodzie jednego nie ma.
To można mówić, nie?
Wow, witamy następnego eksploratora. Jest ja fajny, taki długi. Widzisz, jak długi. Nawet, nawet nim nie zakołyszę. Staraj się obracać do ściany, po prostu jedną nogą przy ścianie.
Jest łatwiej, wiesz? No bo my byli na Gustawie. Od razu zdjęcia. Ściągnie się. Coś, coś się troszkę zamotał, ale... No, to kolega Darek wychodzi już do góry, a my znajdujemy się w szybie lisim na systemie międzyrzeckim, rejonie międzyrzeckim. Tak oto tu wygląda. Szyb miał być wentylacyjny, ale nie został skończony. Tutaj jest jakaś odnowa, taki słaby beton, który można łatwo wybić do przedostania się dalej do systemu. No chyba został wybudowany sposobem tak jak z kręgi studni, czyli u góry nastawiano albo wylewano, albo nastawiano kręgi i tutaj chyba podkopywano i tak to osiadało i w ten sposób chyba zostało to wybudowane. Tutaj widać ktoś już, o, to jest taki bardzo kruchutki ten, ten beton. No tam już gdzieś za ścianą zaraz, zaraz powinien być system. Znajdujemy się tak naprawdę gdzieś w okolicy dworca Friedrich. No i tyle. Jest jeszcze jeden szyb, do którego spróbujemy się dostać i też go zeksplorować, jak to tam wygląda. O. No, czyli zaraz opuszczamy.
Wolne!
Okej. Opuszczamy lisi szyb, niestety już na górę. Teraz ściągnę. Ach. Tak fajnie?
No to hej.